Witamy, kochani, serdecznie. Odnowa komórki macierzystej. Zapraszamy Jolanta, hasło Dalia.
Okay.
Wszyscy są już gotowi. Simone przekazuje wizerunek. Jolanta, J-O-L
J-O-L A-N-T-A.
A-N-T-A.
Okay. Gut, wir sind auf dem Weg zur orangenen Base.
Była oczyszczona. Przechodzą do pomarańczowej półkuli, gdzie już tam w tej wodzie turkisowej powinna być ta postać. Już w wypłukiwaniu.
Okay, die Base öffnet sich, wir schweben rein.
Baza się otworzyła, lewitują do środka.
Die schwarzen Umrisse sind sichtbar.
Jest. Już jest woda w ruchu.
Das Wasser ist in Bewegung.
Za chwilę zobaczymy, jakie pierwsze organy są wypłukiwane, bo to się te informacje, które z organów wypływają, wypłukiwane są, rozświetlają się kolorami.
Okay, das erste, was rauskam, war rote Farbe.
Czerwona, też układ krwionośny jako pierwszy jest wypłukiwany.
Jetzt ist gerade noch blau dazu gekommen.
Niebieska farba, układ oddechowy
Und noch grün kommt gerade dazu.
wypłukiwany jest następny. I zielona farba to są komórki zmienione genetycznie, jakie w kolejności są wypłukiwane z informacji.
Ja, und es kommt noch gerade gelb dazu.
I żółta jeszcze farba, komórki skórne są wypłukiwane.
Die Umrisse sind jetzt ein dunkles Grau.
I już ta postać się rozjaśnia w tej wodzie. Im więcej wypłukiwane, tym więcej się rozjaśnia, aż do przezroczystości. Cały czas jest ta woda w ruchu i te informacje stare są wyrzucane na zewnątrz. Także cały czas się ta postać znajduje w czyściutkiej, energetycznej wodzie turkisowej.
Okay, <clears throat> jetzt mischen sich die Farben im Wasser.
Już te kolory się po bokach wymieszały, już nie widać, jakie organy następne są wypłukiwane, ale to już nieważne jest, to idzie w kolejności. Od najciężej obciążonych komórek do najsłabiej albo jeszcze niezabrudzone. To też wszystko musi być wypłukane, żeby była dostarczona pierwotna informacja.
Gut, <clears throat> jetzt wird die Base positiv, die Energie.
Pozytywna energia wypełniła całą bazę, dochodzi do przyspieszenia całego procesu.
Jetzt sind die Umrisse so ein schmutziges Weiß.
I już się rozjaśnia. Ta postać już taka jest kremowa. Coraz więcej, coraz więcej się rozjaśnia. Im więcej ubywa informacji z komórek, tym więcej się rozjaśnia.
Jetzt ist gerade so ein kräftiges Weiß, die Umrisse.
Biała teraz taka się robi, już taka bardzo jasna ta postać.
Jetzt öffnet sich langsam die Base oben.
I już się baza otworzyła, to przejście, ten portal tam do kryształowej nazywam, to jest jak szklanna wygląda ta baza i tam jest stół kryształowy, dlatego mówię też baza kryształowa. I tam się odbędzie najważniejszy proces odnowy komórki macierzystej. I za chwilę cała grupa z Rafaelem będzie lewitować.
Okay, jetzt wird's langsam durchsichtig, die Umrisse.
I już ta postać się robi przeźroczysta, zanika w wodzie. To już są końcowe organy wypłukiwane z informacji. Za chwilę dojdzie do teleportacji tej istoty z tej wody.
Ich steige mal langsam Richtung Öffnung.
I cała grupa z Rafaelem już lewituje do góry, do szklanej półkuli i oczekują przy stole kryształowym na tą istotę, jak dojdzie do teleportacji. Za chwilę to się stanie. Wszystko idzie swoim procesem.
Okay, die Umrisse sind verschwunden, das Wasser läuft ab.
Już doszło do teleportacji, ukazała się na stole kryształowym. Woda jest spuszczana.
Die Base hat sich geschlossen, das Scan fährt über den Körper.
Baza się zamknęła. Skan zjeżdża i zaczyna ściągać warstwa po warstwie, aż zostanie odkryta ta główna komórka macierzysta, całe archiwum informacyjne tej istoty duchowej i fizycznej. Istota duchowa przenosi ze sobą cały czas, nie zmienia się nic, te same informacje, właśnie te DNA znane.
<clears throat> Gut, der Scan stoppt, fährt nach oben.
I skan już się zatrzymał z tymi warstwami, podjechał do góry.
Und zwar ist die rote Zelle mit dem blauen Punkt auf der linken Seite relativ weit oben am Darm.
Po lewej stronie komórka macierzysta znajduje się w górnej części jelit. Na jelicie jest osadzona.
Der Greif fährt schon runter zur Zelle.
Całkiem po prawej stronie. I już robot jest przy stole kryształowym. Jego ramię z tą igłą już wzięło na miary. Ta komórka rozświetliła się na czerwono z błękitnym punktem i wjeżdża do tego błękitnego punktu. Tam jest całe archiwum.
Okay, er ist reingestochen, die Energie, wo reinfließt.
I już jest w środku. I te wszystkie niwelowane są teraz informacje, które dotychczas były w tym archiwum.
Das ist eine komplett, also von einem ganz kräftigen Rot bis einem ganz, so ganz heller Rot, so eine Palette.
I DNA ma we wszystkich kolorach, odcieniach czerwieni. I już odbywa się odnowa informacji w komórce macierzystej. To są informacje pierwotne, które otrzymała ta istota przy stworzeniu właśnie te osobiste DNA. I te najczystsze teraz informacje są dostarczane do komórki macierzystej i później jak to ciało astralne połączy się z ciałem fizycznym, przekazuje to właśnie na ciało fizyczne te informacje. To jest proces, nie wiadomo jak to długo trwa. U jednych jest szybciej, w zależności jak to ciało fizyczne było zniszczone, czy chorobami, czy sytuacjami, gorączkami, wszystkie możliwe. I te właśnie informacje wtedy się niszczą poprzez jedzenie, picie, poprzez zażywanie wszystkiego. No teraz wiadomo, w jakich czasach żyjemy.
Jetzt bewegt sie sich langsam, die Spritze.
I już igła poruszyła się do góry od nowa komórki macierzystej. Proces jest zakończony. Ramię podjeżdża do góry.
Okay, jetzt hat sie die Zelle verlassen, Raphael räumt den Grey weg, das Scan fährt wieder über den Körper.
I Rafael odstawił robota do kąta. Skan zjechał z warstwami. Ostatnia warstwa ściągnięta jako pierwsza jest nakładana i w odwrotnym kierunku skan w tom i z powrotem się porusza. Kompletuje ciało astralne z powrotem. To jest kopia ciała fizycznego, ciało astralne.
Jetzt sind wir an der Nasenspitze.
I nos jest skompletowany.
Stoppt, er fährt nach oben weg.
Skan zatrzymał się, pusty, podjechał do góry.
Sie hat ihre Aura, ihr Planetenschutz.
Automatycznie została nałożona nowa aura i nowa ochrona planetarna.
Ja, sie ist jetzt aufgestanden, tanzt.
Zeszła ze stołu i sobie tańczy. Tańczy, sprawdza ciało, jest w takim płynnym ruchu.
Jetzt bedankt sie sich gerade bei allen.
Składa podziękowania, zadowolona.
Das Portal öffnet sich.
Portal ze ślizgawką w podłodze już się otworzył.
Jetzt verabschiedet sie sich und sie rutscht zurück.
Żegna się i spokojna, z taką gracją zniknęła w portalu, połączyła się z ciałem fizycznym. Od tego momentu zaczną się zmiany w ciele fizycznym i to będzie odczuwalne, widoczne, to będą występowały symptomy właśnie tam, gdzie już były organy uszkodzone albo po przejściach i tak dalej. Jako pierwsze tam będą te informacje dostarczane. Także cieszymy się i gratulujemy. Zostańcie, kochani, zdrowi i namaste. Ops.